Czy znacie to uczucie, kiedy nagrywacie cały odcinek, wychodzi on zajebiście, po czym jak chcecie przerwać nagrywanie, bo już skończyliście, to wtedy się okazuje, że OBS nie ma przycisku przestań nagrywać, tylko jest przycisk wyłącz podgląd obrazu. A ile ja materiałów nie nagrałem i nie wrzuciłem przez to, że zamiast je nagrywać, to po prostu miałem podgląd obrazu. Tak również było z odcinkiem Totally Accurate Battle Simulator 3. No, niestety, tak to się skończyło. Słuchajcie, moi mili, dlatego się dzisiaj zajmiemy sandboxem. Jeżeli będzie pod tym odcinkiem dużo lajków, dużo aktywności i jak zawsze wiecie, to wtedy dokończymy tę grę, zrobimy level numer 7, level numer 8, level numer 9 i level numer 10, chyba level numer 7 nawet zrobiliśmy. No i kolejnego sandboxa z waszymi propozycjami. A dzisiaj zrobimy walkę 5 konnic kontra 100 chłopa, a później się zobaczy, co się jeszcze zrobi, ale zaczniemy właśnie od tego. Mamy tutaj konnicę, a teraz ustawiam tutaj wszędzie chłopów. Myślę, że 100 chłopa to akurat będzie wystarczająca ilość jak na taką konnicę. Zobaczymy, kto wyjdzie z tej walki zwycięsko. Zatem tak, konnica musi rozwalić po 20 chłopa. Każda konnica musi minimum 20 chłopa rozwalić. Tutaj pięknie już ich rozjechali. I każdy musi wykonać swoją robotę. Moim zdaniem niebiescy nie mają za dużo szans. Myślę, że mogę się mylić, no ale zobaczymy. O nie, konnico, jak ty wjechałaś w siebie. Ale tym razem nie kibicuję nikomu. Zazwyczaj właśnie kibicowałem czerwonym, bo to moja drużyna. Okej, to było szybsze niż myślałem. Nie spodziewałem się, że tak szybko zostaną rozgromieni. Trochę mniej chłopów, 95 na przykład. Myślę, że teraz są trochę bardziej wyrównane szanse. Konnica nie musi nawet pozabijać po 20 z nich, tylko nawet trochę mniej. O, i zobaczcie, teraz cała konnica przetrwała, druga fala, ten koń nie wiem, co on tutaj robi. No i zobaczcie, parę chłopa mniej i nagle niebiescy w ogóle nie mają szansy. Okej, właśnie się rozwaliła cała konnica, ponieważ wjechała na siebie. Tego się nie spodziewałem i niebiescy ponownie wygrali. Słuchajcie, problemem konnicy jest to, że ona jest bardzo destrukcyjna. Każda konnica jest samolubna i ona walczy tylko dla swojego dobra. A zamiast dla dobra drużyny. To jest bardzo, bardzo niedobre. Nie może tak być. Muszę was troszeczkę inaczej ustawić. Może o tak zadziałacie. Nie wiem, zobaczymy. Zobaczmy, lekko inaczej ustawiona konnica właśnie wjeżdża przeciwnika, rozgromiła ich tutaj wszystkich, zawraca i atakują jeszcze raz. Od razu nie dają nawet chłopom tutaj przerwy. Przerwa... Ile tutaj przetrwało konnicy? Przetrwały nadal 3 jednostki konni... Nie, dobra, słuchajcie. Ta konnica jest absolutnie beznadziejna. Nie wiem dlaczego, ale sobie absolutnie oni dzisiaj nie radzą i jestem nimi niesamowicie zawiedziony. Jednakże jestem ciekawy, jak sobie poradzi Balista na tylu chłopa. Dajmy do tego, nie wiem, może jedną czy dwie konnice. O, jedną balistę i dwie konnice. Konnice będą siały zamęt w szeregach przeciwnika w chwili, kiedy balista będzie po kolei każdego, to znaczy nie po kolei, tylko każdą grupę tam, która się zbierze, niszczyła. Zaczynamy, zobaczymy. Może taka taktyka ma więcej sensu. Pokonanie 100 chłopa nie jest takie proste, jak myślałem. Okej, tutaj konnica sobie wjechała na gładkim, w ogóle bez żadnego problemu rozgromiła wszystkich przeciwników. Może dwie konnice sobie poradzą lepiej, aniżeli sobie wcześniej poradziło 5. Okej, balisto, prawie zaatakowałaś mnie. Ja wiem, że troszeczkę z opóźnieniem to powiedziałem, ale... Jezu, balisto, znowu mnie zaatakowałaś! Uspokój się! Współpracujemy! Ach, i zostałaś sama, bo byłaś samolubna, bo atakowałaś swoich. I jak ty sobie teraz poradzisz z około 50 chłopa? Okej, radzisz sobie całkiem nieźle, no ale oni na ciebie już tutaj przychodzą i zaraz cię zniszczą. Oni są niczym zombie. A ty nie potrafisz się obrócić, żeby ich zaatakować. Jezu, balisto, ile ty zabiłaś? Uspokój się! Ona daje radę jeszcze! Naprawdę? Nie, nie wierzę, nie ma mowy, żeby balista przecież to wygrała. To jest niemożliwe, żeby balista to wygrała. No, tak właśnie myślałem. Jak balista to wygrała, to ja nie wiem, co bym zrobił, naprawdę. <laughs> To było niemożliwe. Okej. Myślę, że gdyby było jeszcze jedno tutaj działko, albo dwa działka obok, to wtedy chłopi nie będą mieli absolutnie żadnych szans. To jest starcie siły, brutalnej siły oraz liczebności versus technologia. Tutaj właśnie mamy technologię, tutaj mamy po prostu liczebność. I pokazujemy właśnie, że siła tkwi w intelekcie, a nie w pustej masie. Czemu prawie zniszczyłeś swoją konnicę? Okej, słuchajcie, chłopaki, konnica odpadła. Musicie sami zabić milion chłopa. Wierzę, że dacie radę. Ej, dajecie radę całkiem zajebiście, muszę to przyznać. Całkiem dobrze wam idzie. Ło, co ta balista teraz zrobiła? Ej, słuchajcie, wy macie szansę to wygrać w zasadzie, czerwoni. Ja was nie wierzyłem ani trochę. Balisto, gdzie ty strzelasz? Uspokój się! Chłopi przed tobą, zniszcz ich, zniszcz ich szybko! Nie możesz tego przegrać, Balisto, wierzę w ciebie. Postaraj się, postaraj się. No dalej, nie, gdzie ty strzelasz, debilu? Trochę bliżej, tylko trzech ich zostało. Uda ci się, Balisto. To nie jest dobry dzień dla balisty, moi mili. To jest trochę tragiczny i beznadziejny dzień dla balisty. Jakby teraz to zrobić? O, swoją drogą, Play mnie poprosił, dlatego trzymam między innymi ten kubek. Play mnie poprosił o to, żebym wam przypomniał podczas któregoś z filmów, że w styczniu kończy się już termin, że tak powiem, rejestrowania swoich kart. Jeżeli macie telefon na kartę, to musicie go zarejestrować, ponieważ weszła ustawa antyterrorystyczna. No i po prostu wygasną wam numery. I poprosili mnie, żebym przypomniał. Widocznie nie zarejestrowaliście, bardzo niedobrze, bo wam o tym wcześniej mówiłem.
No ale jak mogę wam przypomnieć, to wam przypomniałem. Zastanawiam się, jak teraz powinienem zrobić tę walkę, jak mogą czerwoni wygrać, no bo tutaj jest tylko 100 chłopa. Nawet nie. Teraz jest 100 chłopa. Tutaj jest tylko 100 chłopa, czerwoni w ogóle sobie nie radzą. Być może powinienem troszeczkę inaczej ich ustawić. Może powinienem konnicy dać większą szansę na rozwój, większą... A może o tak. Ta konnica szybko wleci i rozbije szyki wroga, w chwili kiedy ta się rozpędzi i ich zniszczy. Dodatkowo dam balistę troszeczkę bliżej. Wy sobie radziliście całkiem nieźle o tutaj. I zróbmy taką walkę. 5 jednostek kontra 100 jednostek, 5 zaawansowanych jednostek kontra 5 prostych jednostek. Zobaczymy, kto wygra. O, i zobaczcie, tutaj konnica już wjechała, pięknie rydwan rozwalił. Tutaj wjeżdża ta właśnie druga seria tej konnicy. I one teraz nie powinny się zderzyć wreszcie. Jak się zderzą, to są debilami. A tradycyjnie balista celuje oczywiście w moich. No bo dlaczego by miała celować przeciwników? Dajesz konnico, zniszcz ich wszystkich. Pięknie ci teraz idzie, nie możesz przegrać. Dlaczego kula trafiła mojego? Nie wierzę absolutnie. No ale dobrze, jakoś daje radę. Ta konnica jak rozwalała, ale już umarła, zatem nieważne. Już aż tak nie rozwala, jak rozwalała. Słuchajcie, no niebiescy jak dostają tak kulą po twarzy, to absolutnie nie ma szansy, żeby przetrwali. Zostało ich tylko 3, 2, 1, 0. Tak. Czyli lepsze ustawienie czerwonych sprawiło, że wygrali. Okej. A co gdybym zredukował ich o tak i zostawił jedynie 3 jednostki? Czy byliby w stanie nadal wygrać? Moim zdaniem konnica jest. Jest w stanie ich tutaj na tyle rozjechać tak, żeby balista mogła ich wykończyć do końca. To jest wszystko dzieło przypadku, czy ta konnica przetrwa, czy nie. No ale zobaczmy, na razie ich odciąga tutaj. Pięknie, swój rydwan! Tak, zderzcie się! O kurczę, jak to dobrze zrobiliście. Wiecie co, zaufałem konnicy, to była najgłupsza decyzja w moim życiu. Przepraszam, już nigdy nie zaufam konnicy, naprawdę, nigdy. Ach, balisto, ja nie chcę patrzeć, jak umierasz, bo jesteś absolutnie beznadziejna. Ja chcę jakoś tutaj osłabić siły czerwonych na tyle, żeby wygrali tak ledwo, ledwo. Tak naprawdę ledwo, ledwo, żeby wygrali, bo wtedy będzie dużo ciekawiej. Tutaj już rozjechali z 15 chłopa, czy z 20. I strzela balista. Uwaga, pierwszy strzał balisty nie zabił absolutnie nikogo. Gratuluję balisto. Pierwszy rydwan nie żyje, drugi rydwan nie żyje. Okej, teraz się robi ciekawie, ponieważ oni najpierw idą tutaj właśnie do działka. Do artylerii, do armaty bardziej. I armata tutaj sieje mocne spustoszenie. No ale niestety armata odpadła, zostało strasznie dużo chłopa. Balista raczej tego nie przetrwa, nie ma mowy nawet. Nie no, co ty, balista z trzema sobie nie poradziła. Co ma sobie poradzić z taką ilością nagle? Zobaczcie, ona będzie rozwalona za 3, za 2, za... Patrzcie, odliczyłem od początku do samego końca jej śmierć, przewidziałem.
Jak pokonać 100 chłopa? To jest pytanie. To jest pytanie, jak pokonać 100 chłopa tak, żeby nie było za łatwo? Może odpowiedzią jest druga balista po prostu. O tym nie pomyślałem, że gdyby działali na dwie balisty, to może szłoby im lepiej. Zobaczmy, wjeżdża pierwszy koń, wjeżdża drugi koń, jak zawsze zabijają około 20 na start. Dzień dobry, witam. Tutaj jeszcze dobija 15, balista strzela w mojego konia, ale zobaczcie, nic się nie dzieje. <laughs> Ale moi już tutaj, zobaczcie, że już moi żołnierze, którzy kierowali tym rydwanem, to już dawno ich tutaj nie ma, oni dawno nie żyją, nie wiadomo gdzie oni są w ogóle. Okej, zostały dwie balisty, zostało 40 chłopa około. Myślę, że powinny mieć tutaj całkiem dużą szansę na zwycięstwo. No tak, myślę, że mogą to wygrać. Dalej, uda wam się. Słuchajcie, ci chłopi, co tutaj przyjdą, oni się zatną. Oni będą dużym zagrożeniem, oprócz tego jednego, co ci przychodzi z boku i zaraz się zniszczy. Myślę, że powinniście dać radę. Współpracujcie razem, uda wam się, wierzę to. Weź jakiś super szał zrób. No dalej, zrób jakiś super szał, tamta balista już nie żyje. Zostałeś sam. I niebiescy znowu wygrali. No cholera jasna, jak można tych niebieskich pokonać? A może rozwiązaniem jest dodanie po prostu trzeciej konnicy. Może trzy konnice plus balista dadzą radę na armię chłopa. To by w zasadzie miało dużo sensu, ponieważ zawsze brakuje jeszcze kilku jednostek ubitych przez konnicę. Teraz! Ten koleś, co on zrobił? Wy widzieliście, jak on wjechał? On sam zabił z 50 osób! Wow! Jestem pod wrażeniem, naprawdę, jak on to zrobił? No i dobrze, jeżeli balisto to spieprzysz, jeżeli po prostu zmarnujesz śmierć tamtego śmiałka, który zabił 500 osób, to jesteś absolutnie najgorsza na świecie. Błagam, nie każ mi się tak nazywać. Balisto! O Jezu, jaka ty jesteś beznadziejna, balisto. Ty nikogo nie zabijasz, naprawdę, jesteś tak bezużyteczna. Wiesz co, ja ciebie usunę. Wolę dać 4 konnicy, która rzeczywiście zrobi tutaj spustoszenie w armiach przeciwnika, aniżeli dawać chociaż jedną balistę. Naprawdę, walić balistę. Balista mnie nie obchodzi. Czwórka wspaniałych powinna dać radę, jak oni tutaj wpadli pięknie teraz. No oczywiście wpadli też na siebie i... Ach, jak ja uwielbiam, kiedy konnica sama siebie niszczy. I został jeden konik, który również wjedzie w martwe ciała i zaraz się wywróci. Zobaczcie, o, już się wywraca, jeszcze nie. Ale za sekundę się wywróci na 100%. No, proszę bardzo, tak mówiłem. Wiecie co, zakończmy ten odcinek tym, że niebiescy wygrali ogólnie, ale walką 100 chłopa na 100 chłopa. Założę się, że coś takiego chcecie zobaczyć i wam się wcale nie dziwię. Też jestem ciekawy, kto wygra. Są oni ustawieni z obydwu stron, byle jak. Zobaczymy, komu pójdzie lepiej. To jest 100 chłopa na 100 chłopa. Troszeczkę może lagować, ale myślę, że damy radę. Troszeczkę lagować. Ta, ja pierdzielę, jak to laguje.
Na kogo obstawiacie? Ja obstawiam na niebieskich. Niebiescy dzisiaj rozwalają, moim zdaniem niebiescy wygrają. Pomimo tego, że są troszeczkę w mniejszym tutaj... Zobaczcie, że oni są bardziej rozstawieni po stronach w chwili, kiedy czerwoni są zbici w jedną kupę. I myślę, że to może być ich przewaga w chwili, kiedy otoczą czerwonych. Dobra, zaczynają się bić. Mamy tutaj piękny pokaz slajdów przed oczami, ale zaraz się to odlaguje w chwili, kiedy zaczną padać martwe jednostki na ziemię. No i dzieje się to, co mówiłem. Zobaczcie, niebiescy otoczyli czerwonych. Czerwoni nie mogą nic zrobić na to otoczenie. Mogą się tylko bić i walczyć, chociaż zobaczcie, tutaj czerwoni otaczają mniejsze grupy niebieskich już teraz. Mam pytanie, Gro, czy ty się odetniesz? Przecież już tyle jednostek zginęło. Powinnaś się odciąć, halo! O, dlaczego to nadal laguje? No i oni się tak rozbiegli na prawo i na lewo, cały czas mi gra ścina i w zasadzie nie wiadomo, kto wygrał. Tutaj czerwony jak zmiana... Nie, dobra, po prostu jednego udało się pokonać. Tutaj niebieski walczy z trzema i uwaga, on ich kładzie po kolei, jednego po drugim. Widzicie tego na środku, tego tutaj? Zobaczcie, on już... Jaki koleś, on położył 6 osób! Czy ileś, ja nie wiem ile on położył, ale naprawdę to było mnóstwo. No i niebiescy moim zdaniem ponownie zasłużyli na zwycięstwo. Czerwoni gdzieś uciekli po kątach, o tam gdzieś pouciekali. Moim zdaniem niebiescy wygrali. Nie chce mi się czekać, aż to się odetnie, szczerze mówiąc. To było tak zlagowane, że nie chce mi się czekać, aż to się odetnie. Bo musiał tutaj ich zmniejszyć do 66 i tutaj do 66. I teraz oni mogą rzeczywiście walczyć w normalnym tempie. O, zobaczcie, tak, teraz to ma sens. Mamy około 130 chłopa na polu bitwy. I teraz jak oni zawalczą przeciwko sobie, to rzeczywiście to będzie miało większy sens, ponieważ zobaczymy jakiekolwiek szczegóły tej bitwy, a nie tak jak ostatnio. Uwaga! Teraz czerwoni się bardziej tutaj rozstawili po bokach, w chwili kiedy niebiescy napierają w dwa punkty, podzielili się na dwa punkty, a zresztą jak czerwoni wszyscy poszli na swoją lewą stronę. No ale nie radzą sobie jakoś super tutaj z tymi niebieskimi, co są. Oczywiście, niebieskich dużo pada, ale ten kolejny! Zobaczcie, jaki Herkules! On znowu położył ileś osób naraz. To jest gracz dnia. To jest gracz dzisiejszego dnia. Zobaczcie, jak on wszystkich kładzie tutaj. On przeżył i idzie dalej. To jest drugi. To jest o ten, o ten, o ten, o ten. I patrzcie, kolejnego zabił. Leci do przodu. On idzie teraz jako pierwszy. Idzie na solówę. Uwaga, czy wywali mu w ryj? O nie, przegrał. Umarł nasz zawodnik, umarł nasz wojownik, ale niebiescy po raz kolejny wygrali, chociaż jeszcze może się zdarzyć jakiś cud. Jeszcze czerwoni mogą to wygrać. Wystarczy kilka celnych ciosów. Uwaga, cios w szczękę. Okej, dobrze, czerwoni! Trzech czerwonych zostało, uciekają teraz, ten dostaje w plecy. Niebieski upadł, jeden, drugi! Okej, trzeciego nie udało się położyć. Został jeden czerwony na pięciu niebieskich. Sorry, ja w cuda czasem wierzę, ale w takie coś nie uwierzę. Dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapki w górę. No i do zobaczenia, do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa, cześć!